W programie Biznes to Ludzie, w którym z zaproszonymi gośćmi rozmawiamy o nowoczesnym przywództwie, witają Państwa Romeo Grzębowski
I Jacek Bełdowski. Dzisiaj naszą gościnią jest Jolanta Czernicka-Siwecka, prezeska Fundacji Iskierka. Witaj.
Witam.
Jolu, wylosuj na dzień dobry powitalne pytanie.
E, no dobra. Co sprawia, że ludzie idą za tobą jako liderem, liderką? E, myślę, że spójność i autentyczność, że to są takie mm, dla mnie bardzo ważne wartości. I trochę jak sobie o tym myślę, to sobie myślę w takich kategoriach, że jak jestem przy sobie, co też nie bywa łatwe, bo to też wiele, bym powiedziała, dylematów, których muszę sama ze sobą przepracować, ale jak jestem przy sobie, to ja jakoś myślę o tym, że też jestem spójna. Jak jestem spójna, to jestem autentyczna. Jak jestem autentyczna, to bliżej mi do zaufania. A ludzie za autentycznością i zaufaniem idą. To też mi bliżej do wnoszenia nawet czasami trudnych spraw, z którymi trzeba porozmawiać. Jakoś jestem przy tym, że, że, że to jest chyba to, za, za czym ludzie idą. Myślę sobie, że też idą za kreatywnością, bo ja to też bardzo lubię i e, lubię wymyślać i też jak rozmawiam z ludźmi, to sobie zawsze myślę, a to by można było połączyć jeszcze z tym i by na przykład wyszło to. Więc to myślę, że też za tym idą. E, I chyba tyle, albo aż tyle.
Okej.
Dzięki. Mamy też rundę szybkich pytań.
Mhm.
Także
O, już się boję. Uh.
typu dokończ zdanie i prosimy o krótką odpowiedź.
Mhm.
Bycie liderką w N G O to dla mnie
Wyzwanie.
A największe wyzwanie w trzecim sektorze to?
Mm. Praca z ludźmi na rzecz ludzi. E, I wyzwaniem są też finanse.
najbardziej motywuje mnie w pracy, gdy?
Kiedy widzę, jak ludzie się rozwijają.
Sukces w N G O mierzę poprzez?
E, poprzez radość e, odbiorcy, czyli te, tego, dla kogo to robimy.
Największy mit o pracy w N G O to?
E, że trzeba się napracować, zapracować, żeby cokolwiek wyszło.
Mhm. A liderka społeczna powinna zawsze?
Myślę sobie, że to nie tylko chodzi o społeczną, tylko myślę, że generalnie liderka, lider powinna być, czy znaczy powinna. Mm, lubię, jak jest otwarta, ciekawa i szuka z otwartością drugiego człowieka i też jakby działań, kontekstów, które mogą nas łączyć. Czyli taka szeroko rozumiana otwartość.
Dzięki. To już tą szybki ping-pong mamy za sobą. Powiedz parę słów, czym się zajmuje fundacja. Chcielibyśmy zobaczyć właśnie dzisiejszy temat bycia liderką w organizacji pozarządowej w tym kontekście.
Mhm. Fundacja Iskierka działa na rzecz dzieci z chorobą nowotworową. Działamy już dziewiętnaście lat i takie nasze motto, niektórzy powiedzą misja, wizja, to ja myślę sobie, że to jest jakość i pasja życia. I ta jakość i pasja życia to jest radość, to jest szaleństwo, to jest, jak mówią, niemożliwe, to prawdopodobnie mówią o nas. To są wspólne projekty, które tworzymy z dziećmi, czyli idąc za potrzebami dzieci, rodziców, lekarzy, pielęgniarek, dyrektorów i zapraszamy do, do tych potrzeb biznes, patrzą, patrząc też na ich potrzeby i na, też na ich mocne strony, żeby te współtworzenie projektów, wydarzeń miało radość, miało poczucie sensu, miało korzyści dla jednej i drugiej strony, bo, bo to wtedy łączy ludzi. No i mamy z takich przykładowych projektów mamy Dziecięcą Orkiestrę Onkologiczną, jedyną na świecie, już mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, bo posprawdzaliśmy. To jest projekt, który łączy wszystkie środowiska, czyli powstaje jednego dnia Dziecięca Orkiestra Onkologiczna składająca się z naszych podopiecznych, lekarzy, pielęgniarek, rodziców, rodzeństwa. Powstaje chór, który jest grupą zawodową bądź społeczną. Mieliśmy chór doradców podatkowych, integratorów I T, dziennikarzy. Dwa lata temu śpiewali z nami informatycy. No i w tym wszystkim Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia w Katowicach i zaproszeni artyści. Da, daliśmy już dwa koncerty w Nosprze, ale pracowaliśmy na to trzynaście lat, więc to jest też taki wieloletni projekt i proces, do, do którego przygotowywaliśmy się, uczyliśmy się, wyciągaliśmy wnioski, no i potem papam, czy tam param pam pam i na zasadzie próbujemy, próbujemy i jesteśmy w Nosprze. Mamy też takie projekty, które są elementami wspierającymi całą rodzinę, czyli jak rodzina trafia na oddział, no to jakby się nią troszczymy i tutaj są takie elementy edukacyjne, jak jest segregator onkorodzica, portal onkorodzice kropka p l, czyli baza wiedzy o chorobach nowotworowych. Ja po prostu uważam, że człowiek, znaczy, że jak wie, to trochę ogarnia swój lęk, ogarnia swój strach, czyli wiedza jakby uspokaja i to temu służy, żeby jak szukać, to z wiarygodnych źródeł, a nie biegać po doktorze Google, z całym szacunkiem do doktora Google'a, że tam różnie z tym mamy. Myślę sobie też o takich projektach twardych, czyli że kupujemy leki, sprzęt, doposażamy, ale też rozmawiamy o tym z każdą ze stron, bo co innego dzieci wnoszą, co innego rodzice, co innego szpital. Szeroko rozumiana arteterapia, więc mamy zawody Formuły jeden na, na oddziale, mamy na stałe dogoterapię, która dwa, dwa razy w tygodniu, znaczy co dwa tygodnie na różne oddziały przychodzi. Mamy Edukację taką szeroką, czyli mamy coachingi, wsparcie szeroko, takie szerokie wsparcie dla rodziców po stracie, dla lekarzy, coachingi dla lekarzy, którzy zaczynają, którzy mierzą się ze swoimi różnymi trudnymi sytuacjami, to jako taki element wsparcia, ale też mamy takie edukacyjne, czyli jedzonko jeden, dwa, trzy i cztery, czyli to jest o zdrowym żywieniu i o tym, jak w warunkach szpitalnych można dobrze kolorowo zjeść. I mamy też, to już też powiem, komiks o chorobach, który wydaliśmy dwa lata temu. To jest rozmowa choroby z dwunastoletnią Adelą i one we dwie przeprowadzają nas przez cały proces edukacyjny. I rok temu doczekało się to spektaklu na deskach Teatru Arlekin w Łodzi. Świetny spektakl, który edukuje, wzrusza, śmieszy, zatrzymuje. I myślę sobie, że to, co jest największą wartością, że to jest zawsze współtworzone z dziećmi, że tam są oryginalne teksty naszych podopiecznych, które obśmiewają, mówią o tej chorobie.
Czyli ta, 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 filozofia współtworzenia. A powiedz, jeżeli chodzi o skalę, nie wiem, zespół, czy to pracowników, czy wolontariuszy, czy, czy ilość jednostek medycznych, to jaki to jest, jaka to jest skala?
Mhm. Znaczy jesteśmy organizacją ogólnopolską, mamy pod opieką ponad siedemset podopiecznych. Działamy na co dzień, stacjonujemy w Katowicach i mamy, na, czyli na Śląsku, i mamy pod opieką oddział w Katowicach, w Zabrzu, ale i też w Rzeszowie i w Warszawie na Wawelskiej. Także trochę tego jest, no a wiele z tych projektów jest nie tylko dedykowanych na Śląsku, tylko właśnie są projektami ogólnopolskimi, czyli tak naprawdę korzystają wszystkie dzieci. Jest dwadzieścia organizacji w Polsce i też...
Mhm. Ale to się opiera bardziej na wolontariuszach, czy są też jacyś etatowi pracownicy?
Nie, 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 nie. Ja mam etatowych pracowników, zatrudniam dwadzieścia osób, ponieważ uważam, że wolontariat jest po godzinach pracy, a nie w godzinach pracy.
Mhm. Mhm.
I, i jest tyle takiej pracy codziennej, którą trzeba wykonać, że wolontariusz tego nie jest w stanie zrobić. Ja zawsze mówię, zapytaj sam siebie, czy jesteś w stanie przez miesiąc przyjść i osiem godzin za darmo pracować dziennie. Nie jesteś w stanie. Masz rodzinę, masz utrzymanie, masz koszty, które są z życiem związane, w związku z tym też zatrudniamy i cudownie jest pracować z takim zespołem.
Okej. Okej. A powiedz, bo znowu może to jest jakiś mit, może to jest jakiś stereotyp, ale wydaje mi się, że wiele fundacji czy organizacji N G O opiera swój sukces na wielkiej charyzmie założyciela czy założycielki.
Mhm.
I pytanie, czy taki styl przywództwa oparty na tej charyzmie sprawdza się w dłuższej perspektywie, twoim zdaniem?
Myślę sobie, że on pomaga na początku, a, <clears throat> a potem y, Mam, mam, mam wątpliwość, czy to na długą metę się sprawdza. Myślę sobie, jak myślę o sobie teraz, o, o, o takim moim liderstwie, to, to myślę o sobie, że jestem charyzmatyczna i że to pomaga, ale w zespole y, patrzę na zespół, y, na kompetencje ludzi, gdzie oni mogą wzrastać, gdzie oni mogą się rozwijać, y, bo wychodzę z takiego założenia, że jak oni idą w świat i mówią o Iskierce, no to też mówią o mnie i mówią o nas i bardziej się z tym identyfikują. Więc raczej myślę sobie, że to, co jest, to, co ja rozumiem jako w takich kategoriach bycia dobrym liderem, to jest inwestowanie w ludzi, to jest ich wzmacnianie, ich wspieranie, patrzenie, gdzie są ich mocne strony i gdzie oni mogą dzielić się swoimi kompetencjami. To tak jakby odwołam się, mamy taki świetny przykład naszej psychoonkolożki Małgosi, która zrobiła cudowny, fantastyczny, fenomenalny poradnik, psycho, onkoporadnik psychologiczny dla rodzica. To jest dwadzieścia cztery odcinki rozmowy z psychologiem i ona tam przeprowadza przez cały proces rodziców. I to jest cudowne, ponieważ tam to jest nawet porozkładane na czynniki pierwsze, czyli ile mówić co dziecku, jakiego języka używać, jak to jest, kiedy przychodzi kryzys, kiedy przychodzi nawrót choroby, jak rozmawiać z nastolatkiem. To um, też jest rzecznictwo pokazane organizacji pozarządowych i rodziców, którzy mogą też samo um, rzecz, um, być takimi samorzecznikami w własnej sprawie. I to jest super. No, też mamy Magdę, która zaczyna współpracę międzynarodową i to, co ona tam wyrabia, no naprawdę to aż człowiek patrzy i zagląda.
Czyli nie jeden charyzmatyczny lider, a zaangażowane osoby.
Nie, nie, nie.
Tu musimy postawić przecinek.
Mhm.
Będziemy kontynuować po przerwie. Zapraszamy po przerwie.
Mamy